Cześć, witajcie na moim kanale. To jest pierwszy odcinek. Dzisiaj gramy w Squid Game trzy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, w górę i subskrypcji. Możecie też napisać w komentarzach, czy graliście już w tą grę. Jeśli tak, to waszą ocenę i jaką grę następną chcecie. Witamy uczestników Squid Game. Weźmiecie udział w serii wydarzeń. Wyzwań. Wybrany producent szkła jest Francji. Mogą rozróżnić, które szkło jest prawdziwe, które... Jeszcze nigdy nie wygrałam tej gry. A to jest chyba nowe. Nie pamiętam, żeby było jakieś dziecko. Czemu to dziecko do góry nogami? <clears throat> Mam nadzieję, że przetrwam chociaż trochę. To jest chyba ta lalka.
Red light. Green light.
Najbardziej się boję, że będę szła i się zagapię i się nie zatrzymam.
Green light. Red light. Green light. Red light. Green light.
Chyba ucierpię, uda się
Red light.
pomóc.
Green light. Red light. Green light.
Pomagają mi, bardzo dziękuję.
Red light.
Chyba dostałam strzała.
Green light.
Można tańczyć razem.
Red light. Green light.
Czemu, czemu on wygląda jak król Julian?
Red light.
Z pingwinem z Madagaskaru. Chyba tak to było.
Green light. Red light.
Ciągnijmy się.
Green light. Red light.
Wkrótce zostaniesz przeniesiony do lobby. Siedem graczy zostało wyeliminowanych. To chyba dużo jak na czerwone, zielone. I trzeba chyba teraz wybrać, kontynuujemy czy kończymy? Kontynuujemy. Praktycznie i tak jakbym zagłosowała na kończenie, to i tak większość było na kontynuowaniu, więc sensu to by nie miało. Pentho? O nie. Dlatego nigdy, w to nigdy akurat nie grałam. Raz tylko właściwie w to grałam i przegrałam. Okej, to, to tutaj sobie dojdę. Brakuje mi jednego uczestnika. Cały czas słyszę to dziecko, które ktoś trzyma do góry nogami. Tutaj chyba można wybrać. Wezmę, stanę sobie tutaj. To są chyba te kamienie, kojarzę. Teraz ja. Za mało, to gdzieś dotąd musiało być. Minimalnie. Gdzieś dotąd myślę. Dobrze.
To chyba zależy od tego, czy wszyscy to jakby na przykład ktoś tego nie zrobił, to byśmy chyba wszyscy odpadli. Wierzę w ciebie. Dasz radę. Zostały dwie minuty. Taki stres. Ona chyba będzie kręciła tym czymś. Dasz radę. Masz minutę. Minutę i trzydzieści dziewięć sekund. Jaki stres. Tam już są przy ostatnim. Dasz radę. Wierzę w ciebie. Wygraliśmy, a tu widzę, że jest jakiś parkour. W parkourze nie jestem najlepsza, ale spróbuję to, to przejść. Czemu ja latam? Tam ktoś biegnie. Cały czas słychać to dziecko. To jest chyba dalsza część tego parkura.
Czyli to jest parkour po prostu, żeby tutaj przyjść i oglądać wszystkich z góry. jedenaście graczy zostało wyeliminowanych. Zostało, pozostało tylko osiemnaście graczy, a to dopiero była druga gra. Ciekawe, jaka gra będzie teraz. To jest Karuzela? Zera? Aha, czyli musimy wejść do pokoju w odpowiedniej liczbie graczy, która prawdopodobnie się wyświetli. Lub... Właśnie.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤.
Dwa. Tu. Nie. Czy żyję? Jakby no, może jak się schodzi. Please, no nie. To chyba na tyle z tej gry. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nie zapomnijcie napisać w komentarzach, jaką grę chcecie następną.